Duchu miłości wylewaj się na nas, przebitego serca Jezusa, Jezusa. Duchu miłości wylewaj się na nas, przebitego serca Jezusa, Jezusa. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Chrystus.
Saecula saeculorum.
Usiadamy na nasze dwadzieścia minut. Później mamy dobre ciasto pana Kaletków, to wszystkich zapraszam. Siądziemy sobie tam przy trociniakach. Tak się cieszę, że macie jeszcze ze mną cierpliwość i nie uciekacie ode mnie. Dziad ma, demon ma szczytowanie. Operacja Syjon go bardzo boli. Synaj. Operacja Synaj go bardzo boli. A to dotyczy pokazywania prawdy o dziesięciu przykazaniach. Mam kolejne świadectwo, którego naszego człowieka Pan Jezus cylnął naszymi orędziami, ja go jeszcze nie znam. W pracy go rzucają z działu na dział, bo powiedział, w niedzielę nie pracuję. Pracuje w odlewni aluminium, brygadzista żąda od niego do matrycy formy wrzuć więcej odpadów. On mówi, to nie jest zgodne z prawem Bożym, mamy taką normę. Jeśli chcesz, żeby więcej wrzucił, proszę papier i podpisz się mi. Bo ja nie będę odpowiadał później za czyjeś wypadki samochodowe. Że dzieci więc go gonią od Kajfasza do Annasza. Diabeł uderza zaraz w rodzinę, uderza od razu w żonę. No i ten nasz jest męczennikiem prawdy, bo chce zrealizować dziesięć przykazań w zakładzie, którego Bóg już doświadcza. W zeszłym roku mieli nadwyżkę produkcji zamówień, więc zaczęli pracować w niedzielę. Właśnie zmuszał naszych do pracy, więc w tym roku już nie ma zamówień. Wszystko się wali.
Bóg dzieci idzie krok po kroku. Żebyście wiedzieli, jak wielka jest bitwa, mam świadectwo dwunastoletniego kapłana. Skończył czytać Ottaviano Micheliniego. Orędzia padł do kapłanów. W dużym mieście pracuje. Koledzy w parafii ogłosili go chorym psychicznie. Bo chce się modlić, rozumiecie? Więc go ogłosili chorym psychicznie. On mówi, to jest nieprawdopodobne. Oni nic nie widzą. No nic nie widzą. Nic nie widzą. To tylko przez dotknięcie łaski Bożej możemy coś widzieć. Dziś nas wszystkich w osłupienie wprowadzi Bóg Ojciec w kolejnym rozważaniu do czwartego przykazania, trzydzieste dziewiąte. <clears throat> Dzieci w swoim postępowaniu <clears throat> wobec rodziców mogą radzić się tylko spowiednika w konfesjonale. <clears throat> Daję przykład. Co mam robić, jak tata pije i bije mamę? Więc jako spowiednik mówię, stajesz w obronie mamy, a jak będziesz miał już tyle siły, musisz rękę nad ojca podnieść. I musisz to ojcu powiedzieć, już więcej mamy nie uderzysz. Dzieci, to działa. Bóg tylko każe się pytać spowiednika w konfesjonale, dzieci w postępowaniu wobec rodziców, co mają robić. Proszę księdza, ale mój tata ma lewą babę. Więc musisz mu to powiedzieć, że o tym wiesz. Mamie nie mówisz, o, do kochanicy idziesz i mówisz jej, diable małpo skończona, zabierasz mi ojca. Ja takie daję radę od razu. Tatę upominasz i on musi to wiedzieć. Nie na takie czasy. Mój tata nieraz ode mnie usłyszał, ty morderco, kiedy nie szanował mamy. Gdyby mama nie miała we mnie obrony, nigdy by nie wytrzymała. Nie żyłaby już.
I pokazuje pewne przestrzenie. Kapłan, mając łaskę Boga, doradzi ci, jak postąpić. Jeśli zwracają się w sprawie rodziców do swoich rówieśników lub osób spoza rodziny bezpośrednio lub pośrednio się zwracają, przyjmując rady osób trzecich bezpośrednio lub za pośred-, w pośrednictwie mediów, bo też są rady psychologów w gazetach, wprowadzają do swoich rodzin działanie złego ducha. Wtedy zawsze demon wchodzi w rodzinę, kiedy wy swoje sprawy wyciągacie poza obręb tej właściwej rodziny. Zły to ptak, co kracze, kracze na swoje gniazdo. Zawsze zaprosicie demona do swoich rodzin. On cię zawsze uderzy. Musisz pamiętać, dzisiaj społeczeństwo, kiedy tak zdziczało, zezwierzęcało, ono czeka na hasła związane z niepowodzeniami w twojej rodzinie. Dla większości jest to ukojenie i radość. I do powstawania tysięcy opowieści. I kiedyś jedna z tych opowieści, jak tak zwana dobra rada, przez kogoś podejdzie do osoby, do mamy czy taty. I wtedy następuje katastrofa. Bo diabeł umie się dobrem posługiwać jako głupotą, jako czymś niemądrym i jako rzeźnią. On jest mistrzem świata. Wtedy, kiedy korzystacie lub opowiadacie o swoich sprawach rodziców, <clears throat> dzieci, więc czy słuchacie rad mediów, pamiętajcie, do swoich rodzin wprowadzacie działanie złego ducha. A nieraz przyjdzie wam dzieci nieść krzyż dramatyczny ojca, czy krzyż dramatyczny matki. Choć będzie to niemiłe, ciężkie, trzeba to nieść, bo to twój ojciec i twoja matka.
I trzeba mu pomóc, trzeba go wspierać, żeby się nawrócił czy opamiętał. Masę rzeczy z kolegami taty rozwiązałem siłowo. Po prostu nie, nie, to ci nie, to siłowo. Tylko było później Jantek, coś syn twój jest taki, a taki. Nie, to siłowo. Spróbuj tu jeszcze raz przyjść. To dziwa mówię delikatnie. To otwarłem drzwi, spróbuj. Wybiera, albo idziesz tam, bo ja byłem sieni, a ty idziesz tu. Wybieraj drogę. Nie wyjdziesz stąd żywy. Wszystko siłowo. Są pewne punkty, jak się chce pomóc nieraz rodzicowi w krzyżu, trzeba dźwigać ten straszny krzyż. I to nam dzieciom dzieci przychodzi. Ja całe życie niosłem krzyż mojej mamy. O wszystkich cierpieniach mamy wiedziałem. Tatę kochałem jak szalony. Ale wiele razy ode mnie usłyszał pewne rzeczy. Nieraz bardzo konkretnie i w języku tak zwięzłym, że hej. Bo przychodzi moment, że trzeba bronić jednego i drugiego, ale tego słabszego trzeba bronić nade wszystko. A najczęściej tą słabszą jest mama, kobieta. Więc kiedy wprowadzacie osoby trzecie i mówicie ich o swoich rodzicach, otwieracie drzwi szatanowi, jemu dajecie głos. Dlatego Bóg mówi, dlatego wszystkie opracowania psychologiczne dotyczące rodziny nie przyniosą wam korzyści i pokoju. Dlatego w naszym seminarium, panie Łukaszku, bo ja wierzę, będzie księdzem, nie będzie psychologii, kapujesz pan? Bo psychologię założył protestant, niewierzący Żyd i później na podstawie gdybania ludzkiego mówią, że mają, mają klucz. Bóg tu precyzyjnie mówi, że psychologia ma źródło w demonie. Słuchaj tego zdania. Otwierają mu drzwi i jemu dają głos. Dlatego wszystkie opracowania psychologiczne dotyczące rodziny nie posiada, bo przyniosą wam korzyści i pokoju. Przeciwnie, wprowadzą niepokój do waszych rodzin i postawę egoistyczną.
Bo tylko kapłan ma odwagę ci powiedzieć w konfesjonale, że jesteś drań. Że zachowujesz się jak bydlak. Psycholog będzie cię głaskał. Będzie ci przyznał rację we wszystkim, no bo on ma z ciebie, on z ciebie żyje. Ile musiał się mnie nastrugać Bóg, żebym na każdego z was patrzył równo. Bo ten mi da dziesięć tysięcy, ten da mi tysiąc, jestem ograniczony. Bóg mi dał ogromną łaskę, że nie jestem ograniczony jakimś układem. Więc przypominam, korzystając z tych opracowań psychologicznych o rodzinie, przeciwnie, wprowadzicie niepokój do waszych rodzin i postawę egoistyczną. I zaczniecie patrzeć na siebie wzajemnie jako przedmioty, bo psychologia jest nauką materialistyczną, oparta na materializmie. Więc ona nie jest w stanie na was patrzeć jako na byty duchowe, tylko jako na przedmioty materialne. Jeden z epizodów, pyk, czy będziesz, czy nie będziesz. Zaczniecie patrzeć przez te opracowania psychologiczne na siebie wzajemnie jako na przedmioty stanowiące zespół, bo tak się mówi, pozytywnych lub negatywnych zachowań. A stąd łatwo przejść już do osądzania, do żalu, który przeradza się w rany, rodzące kolejne rany. To są już tylko wypominki, wyrzuty i agresje. Jak macie taki element w swoim małżeństwie, to wam już mówię, no dzieci, albo Bóg, albo po was. To już tylko może Bóg uratować. Rana rodząca ranę. To już jest obóz koncentracyjny, który stworzyliście bez Boga, idąc za radami psychologów. Bo przechodzicie w etap osądzania i żalu, który przeradza się w rany rodzące kolejne rany. Tylko miłość przynosi pokój i tylko ona zdolna jest przemienić i uzdrowić rodzinę.
Gdyby Pana Boga nie było mną, a Panią Agnieszką, to te relacje z pierwszych lat, dzieci, to jest, to jest rozwód. Rozumiecie? To nie do uniesienia. Pamiętam jedno z orędzi, jak chypnął na mnie Pan Bóg i na, na oba dwójkę. Macie pokazać młodym małżonkom, co to jest trwanie w miłości. Jak to, Panie Boże? Jak się... Dziś go rozumiem. Dziś rozumiem Pana Boga, o co mu chodzi. Bo będzie czytali te orędzia, no to tak jak się robi głęboką analizę, no to tam pierzyło, leciały pióra. A tu trzeba pokazać, że jest miłość. Że ona wszystko leczy. Wiecie, jak Bóg uleczył mnie i panią Agnieszkę? Wiecie, jak to wszystko cudownie wziął noża, powycinał te moje gałęzie, konary nieokrzesane, ten brak, tą pychę. Powycinał u pani Agnieszki tą babską wolność, mamusia, to wszystko wyharatał równo. Dziś Bóg jest naszym głównym pożywieniem. Co powie tata? Tak ja patrzę dziś na Pana Boga. Co powie tata, tak robimy. I zaczynam dostawać łaski. Zauważyliście, ile dzisiaj było kar po sto złotych? Już Chińczyki dwa chcą na Synaju spotkanie, sobie dowała stuwa. Tak, ja na, na Synaju będę miał seminarium, jak ja mam rozlać Boga, ducha Pana Boga na Pana Krzysia, bo on chce łaskę otrzymać. A oni nie chcą otrzymać całą noc na dyspucie. Nie? Fajne! Pół roku temu ja tej łaski nie miałem. Dziś w sekundzie wiem, gdzie to śmierdzi. No a później to się uzbiera, no to jak grzmie na kazaniu. Bo daję wam przykład, żebyście wiedzieli, co tu się na pustelni dzieje. Miejsce przespokojne, miejsce wyciszone, przez Boga wybrane. No tak, ale i przez diabła umiłowane, który tu przychodzi zawsze pod płaszczykiem dobra i rewelacji. Przecież ja chciałem księdzu pomóc dwa dni spawać. I on przecież księdzu chce przynieść ornat, nic złego przecież. Dzisiaj wszystkie oferty były dobre. To ktoś ci ciasto przywiózł, tylko że nie kaletka, kaletka, a nie borowiec. To są, a, a diabeł wszystko wie, jak to poustawiać. Dzieci, wy się, wy, żebyście wiedzieli, na jakiej półce tu jest bit to, co mówił w orędziach Bóg. Pod pozorami dobra, powieszają to do złem i mówią, że są czyści. Nie, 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 nie. Dzieci, już dziś diabeł dobro wykorzystuje, żeby poprzez ten trik urodzić zło. Prowadzić zamieszanie. On się nie boi mieć ręce złożone. On się już nie boi mówić, zdrowaś Maryjo, nie moje dzieci.
A wy jak kogoś widzicie, że mówi zdrowaś Maria, to mówicie święty. Przecież on chciał księdzu pomóc. Przecież on jest tak dobry. Dziecko, nie w tym czasie, to dobro w tym momencie jest głupie, nierozsądne, nierozumowe. Dlatego tu Pan Jezus przychodzi i nam pokazuje. Pójdziesz do obcych, a nie do Niego, jako dziecko na swoich rodziców zrujnujesz cały dom. Uruchomisz piekło. Tylko miłość przynosi pokój i tylko ona zdolna jest uzdrowić rodzinę. Wszyscy dzieci, wszystkie dziecka, słuchajcie. Ja też jestem dzieckiem, mam sześć lat. Póki ci mama żyje, jesteś dzieckiem. Kończąc, żebyście wiedzieli. Bóg jest zawsze po stronie ojca i po stronie matki. Nauczyć się tego na pamięć. Bóg jest zawsze po stronie ojca i po stronie matki, a nie psychologa. Błogosławię tym dzieciom, które kochają i czczą swoich rodziców. Amen.
Bóg zapłać.
Jeszcze godzinę temu byłem na etapie zarżnięcia technologicznego i miało kazania nie być, ale świadomość, że moi gorliwi nieszporowcy przylecą, więc wróciłem się, bo szedłem bez kazania, wróciłem się i poszedłem.